E, siemka wszystkim, e, jedziemy w tej chwili e, dotankować bestię. Także jesteśmy trzy wioski dalej. E, pierw muszę go znaleźć, bo wczoraj po ciemku go chowałem i nie wiem, gdzie on jest nawet. Gdzie stoi, na którym ogrodzie. Ale zaraz gdzieś tam na pewno odpoczywa w cieniu. E, z racji tego, że już jest gorąco, na termometrze jest dwadzieścia sześć. No ale wiadomo, słońce robi troszkę inną temperaturę niż jest faktycznie, jest naprawdę duchota dzisiaj. No ale jak to mówią, bizony lubią w taką temperaturę gdzieś pod drzewkiem sobie ciapnąć. Czekaj, w prawo, w lewo gdzieś chyba. Czekaj, header tu dawałem, to tędy gdzieś. No gdzieś pod drzewkiem na pewno sobie siedzi, odpoczywa. No trzeba go po prostu jeszcze e, wiozę mu na przyczepce, tam z tyłu widać. Wiozę mu troszkę e, napojów orzeźwiających, bo jest za gorąco. No kurczę, gdzie on był? Czekaj, bo z tamtej strony jechałem. A, choroba. Tu nie. Mm, dalej. Także jedziemy, go szukamy. Kurka wodna, gdzie to było? Eee, a, już chyba wiem. Eee, także zaraz powinien się znaleźć. Mam nadzieję, że chociaż w cieniu się położył. Także, a, bo tu kosiłem. Chyba kończyłem kosić, tak. Także zaraz go... O! Nie wiem, czy widać, niebieska plama już... Ale na słońce wylazł. Także, ale już, już stoi. Od wczoraj czeka. Także zaraz zobaczymy, co tam u niego. A wjadę na ściernię. Także zaraz będzie jego pojenie, przedmuchanie, wymiana filtra powietrza i no i zobaczymy. I da, jedziemy dalej. No, na dzisiaj około siedmiu hektarów e, do koszenia. Także drabinka w dole, nie wiem, czy dawałem ją na dół, czy nie. Może była na dole. No, także e, kluczyki z niego zaraz gdzieś znajdę. I nawet nie będę wyjeżdżał, tak niech stoi. Ja sobie go tutaj przygotuję. Otworzę kabinkę, niech się wietrzy. O. Także maszynka jest. O.
Patrzcie, nawet kluczyk się ostał. Co on nie pasuje? O, wiesz, pokażę. O. O. Także ja otwieram wietrzenie. Będzie troszkę, bo jest od tego kurzu aż taki smród jest. Otwieramy okienko. Niech się przewietrzy. I biorę się za przygotowanie. Także na razie tankuję. A sprawdzam oleje, później wyjadę na ściernię i go całego odmucham. Także trzymajcie się. Do zobaczenia. E, siemano wszystkim, właśnie kończę ostatnie hektary w tym roku. E, kosimy pszenicę bardzo, bardzo wydajną. E, wykosiłem dosłownie trzeci raz koło, jadę czwarty, wracam. Wracam czwarty raz koło, to już mam e, trzeci zbiornik. No na B S A to jest trzeci potężny, ten pierwszy był taki już migający. W tej chwili o lampka mi cały czas sygnalizuje już od stu metrów. Eee, aj kurczę, jeszcze kawałek do końca pola. Tam zestaw. Eee, także e, tutaj powinien dojechać. No jeszcze dojadę, bo w okienku jeszcze jest mały luczka. E, także pszenica jest bardzo wydajna. Zobaczymy, ile nakosimy z całego. Tu jest kawałek trzy hektary równy. No zobaczymy, ile tego tu będzie. No tak widać, nie wiem, czy dobrze widać, ale widać. Jest bardzo mocna, gęsta pszenica. No nie ujedzie. Z racji tego, że co z tego, że w B S-ie młyncarnia przerabia. No jak sita nie przerabiają. No niby nie pokazuje mi, ale już jak dam troszkę szybciej, no to już za dużo, już się przesypuje sitami do kłosowego, co powoduje podkuwanie, także nie będę za bardzo przyspieszał. Wieczór się robi, także na spokojnie będziemy kosić. Także ja dojeżdżam do końca i sypię. Także pozdrawiam, trzymajcie się. Siemanko wszystkim, no już wiadomo, mamy już drugiego sierpnia. My już jesteśmy ogólnie po żniwach. Kombajn już jest odmuchany z plew, z ziaren, to co na nim słoma, to co wszystko praktycznie zostało, to już zostało zdmuchnięte, klapy na dole otworzone. Co do bizona, no praktycznie cały sezon bez awarii, tam wiadomo pasek klinowy tylko, o którym wiedziałem, że trzeba wymienić, ale mówię, Adamu jeden sezon, po prostu on nie wytrzymał. I to od razu w pierwszym dniu na pierwszych półtora hektara koszenia poleciał. Resztę Chodziło bezproblemowo. No z tym kłuciem raz jest lepiej, raz mniej. No myślę, że jest jeszcze jedna przyczyna znaleziona. Jest to łańcuch podajnika kłosowego, bardzo tłucze w obudowie. Także podajniki całe pójdą do przeglądu i zbożowy, i kłosowy trzeba będzie wymontować grodzie między górą a dołem, trzeba będzie sprawdzić. I yy, dostanie już dzwoniłem, ale na razie są niedostępne, nieosiągalne, wszystko powyprzedawane. Yy, Będę musiał zamówić ten nowy łańcuch kłosowy. Yy, Także to jest pierwsza sprawa, a druga sprawa, jeśli chodzi, no to jeszcze regulacja dojdzie klepiska i jeszcze będę w jedną rzecz zaglądał, to Wam pokażę w filmie kolejnym. A mianowicie w B S jest drugi podsiewacz. Będę chciał tam zaglądnąć, bo nawet nie wiedziałem, że on tam jest. W katalog nie zaglądałem, ale żeby do niego dojść, potrzebna jest wyciągnięcia sita kaskadowego, tego górnego, krótkiego. No i jeszcze w kolejnym filmie zrobiłem taką małą prezentację B S a, czyli co, jak tam w nim jest zbudowane, jak to działa, jak to wygląda w jego konstrukcyjnie ogólnie.